Cześć. Kiedy nowe osoby zaczynają grę na Forex, swoją przygodę z Forexem, to padają czasem takie pytania podstawowe, które dla osób istniejących na rynkach są wręcz oczywiste od długiego czasu, dla osób nowych zawsze są pewnego rodzaju wyzwaniem. Dzisiaj wyjaśnię taki jeden z tematów, bo bardzo często pada pytanie, czym jest spread i na rynku Forex. Spread w ogóle, co to za pojęcie i generalnie na rynku Forex czym jest spread. Więc krótko, kilka minut na ten temat, bo warto wiedzieć, z czym się to je. Zacznijmy od tego, że generalnie pośrednictwo wiąże się z zarabianiem, więc firmy, które świadczą pośrednictwo, muszą jakoś zarabiać. I tak samo jest na rynku Forex. Brokerzy, w których ma inwestor, czy inwestorzy mają konta, oni muszą zarabiać. To nie jest działalność charytatywna, oni wyraźnie działają w modelu biznesowym, czyli muszą zarabiać pieniądze. I spread jest to ich forma, ich sposób na zarabianie pieniędzy. Najprościej można powiedzieć, że u większości z nich spread to jest prowizja. Spread to jest ta wielkość, którą dany broker sobie zarabia. Mechanizm jest bowiem taki sam jak w kantorze czy w banku. Jak pójdziesz do kantoru, to zobaczysz, że możesz sprzedać 100 jednostek danej waluty w takiej kwocie, a 100 jednostek danej waluty w takiej walucie możesz kupić w takiej cenie. Czyli jest to tak de facto różnica pomiędzy ceną zakupu i ceną sprzedaży. I tak samo zresztą jest i na giełdzie, i w każdej innej takiej instytucji finansowej, w banku przy kredytach jest dokładnie tak samo. Co więcej, banki nawet mogą chować część opłat w spreadzie, bo sztucznie rozszerzają spread, który jest dostępny u nich i wynosi on czasami nawet kilka czy kilkanaście groszy. Kiedy zatem podejmujesz działanie na rynku Forex, to każda organizacja, którą wybierzesz, czy każda firma, którą wybierzesz, też musi zarobić i ona zarabia głównie właśnie na spreadzie. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak to wygląda, no to tutaj możesz zobaczyć wykres funta do dolara. I spread to jest, tutaj Ci pokażę, spread to jest różnica pomiędzy ceną kupna, przepraszam, ceną kupna, a ceną sprzedaży danej waluty bazowej w danym momencie. Ponieważ ten spread się zmienia, on się zmienia między, te ceny się zmieniają tutaj dla ceny sell i buy. Oczywiście one rosną razem ze wzrostem ceny albo spadają ze wzrostem ceny, ale też rozpiętość pomiędzy tymi dwoma wartościami się zmienia w zależności od tego, co się dzieje na rynku. I oczywiście w zależności od tego, jakiego brokera weźmiesz, więc to też ma znaczenie, bo ci dobrzy brokerzy mają bardzo wąski spread, czasem jest to sztywna prowizja plus wąski spread, czasem jest to tylko wąski spread. Oczywiście im słabszy, mniejszy broker, tym ten spread jest większy. Ten spread różni się też pomiędzy walutami, pomiędzy instrumentami. Jeżeli instrument jest bardzo płynny, to on będzie bardzo niski, potrafi być nawet zerowy. Natomiast jeżeli instrument jest mniej płynny, to ten spread będzie większy, ponieważ to też jest forma zabezpieczenia się danej organizacji, instytucji finansowej przed kosztami. W związku z czym to jest ta różnica. Jak to się ma na rynku? Ano tak, zobacz, że tutaj mamy wartość 1,27426 jako sell i gdybym chciał teraz sprzedać, to tutaj ta wartość jest w tym miejscu, widzisz? To jest po tej cenie mogę sprzedać walutę bazową, ale gdybym chciał równocześnie kupić, to jest to ta cena, czyli cena buy, cena, która obowiązuje w tym momencie na rynku do zakupu. I ta różnica idzie do brokera, ponieważ jeżeli kupię i będę chciał sprzedać, to ta zielona linia sprzedaży musi wyjść ponad tę cenę zakupu, ponad tę czerwoną. Inaczej będę stratny na tej pozycji i to samo przy sprzedaży. Jeżeli sprzedasz lub ja sprzedam, czy ktokolwiek oczywiście sprzeda po tej cenie zielonej, to potem, żeby osiągnąć zysk przynajmniej albo wyjść na zero, to ten ruch ceny musi się, ta para tych dwóch linii musi spaść na tyle, żeby ta czerwona linia pokryła się z linią zieloną. Wtedy to będzie wyjście na zero, czyli odkupując walutę, wtedy wychodzimy na zero. I o tym należy pamiętać, że kiedy wchodzimy w rynek, to zawsze jesteśmy stratni na ułamek pipsa. Czasem jest to pół pipsa, czasem to jest jeden pips. W tym wypadku oczywiście, jeżeli zobaczysz, to jest jakieś półtora pipsa, bo to jest zmiana czwartego miejsca po przecinku w przypadku tej pary, więc to jest, jak tu widzisz, to jest, byłoby 2 pipsy, gdyby tutaj była 6, półtora pipsa generalnie tutaj jest różnica, więc w przypadku jednego lota to jest 15 na przykład dolarów i te półtora pipsa 15 dolarów straty przy wejściu w rynek. I ta cena musi ruszyć w dobrym kierunku, we właściwym kierunku, przynajmniej o półtora pipsa, żeby być na zero.
I co wpływa na szerokość tego spreadu? On jest istotny, ta wielkość jest istotna ze względu na to, że przy kilku transakcjach no jednak kilka dolarów, czy kilka euro, czy kilka jednostek waluty na transakcję robi różnicę. Więc co wpływa na taki spread? No przede wszystkim wpływa, tak jak powiedziałem, wpływa wybór brokera, który jakby oferuje szerokość spreadu. To zresztą pokażę Ci może przykładowego brokera. Mamy brokera Axi, swoją drogą pod filmikiem jest link, jeżeli byłbyś zainteresowany. Dzięki temu linkowi możesz otworzyć konto z dźwignią nawet 1 do 500, co jest bardzo trudno dostępne na rynku. Natomiast tutaj jak widzisz spread, są różne informacje i na przykład dla standardowego konta spread jest 1,3 pipsa. Natomiast dla pro konta, i to zresztą proponuję, sugeruję, właściwie uważam, może to jest moja opinia, to konto jest jedno z lepszych, to spread jest 0 pips, ale commissioning, czyli prowizja jest 7 dolarów. Jednakże jeżeli porównasz, że grając dla pełnego lota, natomiast jeżeli porównasz, że grając standardowym kontem 1,3 pipsa, grając jednym lotem to jest około 13 dolarów, no to tutaj i tak wyjdziesz, bo lepiej, bo tutaj jest od 7 dolarów do powiedzmy pół pipsa się pojawia spreadu, więc tu i tak będzie to lepsze rozwiązanie. I tu już widzisz, że to jest bardzo interesujące rozwiązanie, ponieważ wszystko, co jest poniżej jednego pipsa na tych bardzo płynnych parach, takich jak na przykład na głównych dolar, euro do dolara, funt do dolara, dolar do jena i jeszcze kilka innych, to są naprawdę dobre warunki. Zatem wpływa wybór brokera, wpływa płynność danego instrumentu. Nie wszystkie pary i nie wszystkie instrumenty zachowują się tak samo. Wpływa też zmienność, czyli nawet u danego brokera, jeżeli pojawia się bardzo duża zmienność, na przykład po ogłoszeniu ważnych danych makroekonomicznych, albo kiedy następuje przełączenie pomiędzy giełdami, to ten spread też się rozszerza i on potrafi mieć nawet kilka pipsów w takiej sytuacji, bo w ten sposób brokerzy się zabezpieczają przed stratami, więc na to też trzeba bardzo mocno zwracać uwagę. Tak, czyli te trzy rzeczy: płynność, zmienność i wybór brokera oraz płynność, no to wybór instrumentu. Więc to tak, trzy rzeczy.
Jak policzyć? No cóż, albo jak policzyć wartość finansową? Najlepiej liczyć sobie to w pipsach. Od razu powiem, że ze względu na to, że większość brokerów wprowadziło piąte miejsce po przecinku, czyli punkty, więc bardzo często jest teraz podawana wartość spreadu w punktach i na przykład kiedy mówimy 1,5 pipsa, to na naszym koncie nie widzimy po otwarciu transakcji w terminalu nie widzimy 1,5, tylko 15. Z tego względu, że historycznie odnosimy się do czwartego miejsca po przecinku, ale pojawiło się to piąte. I czasem, kiedy spread jest 0,5 pipsa, to widzimy tak naprawdę 5, nie 0,5, bo jest to 5 punktów. I tutaj to samo mamy. Widzicie, możesz zauważyć, że różnica pomiędzy 6 a 1 to jest 5 i potem dochodzi tak de facto jeszcze jeden tutaj z różnicy pomiędzy tymi dwoma wartościami na czwartym miejscu po przecinku, czyli 0,4 do 43, potem 1 do 44 i 1 tutaj i to nam daje 1,5 pipsa. Na koncie w terminalu widać byłoby 15 pips. Natomiast jak liczymy kwotę? Otóż mnożymy tą różnicę, różnicę tą pomiędzy tą linią a tą linią, czyli pomiędzy sell a buy. Tę różnicę w pipsach mnożymy przez wielkość pozycji, na którą otworzyliśmy transakcję, czyli jeżeli na przykład jeden lot otwieramy, to mnożymy 1,5 pipsa razy 10. Jeżeli otwieramy na pozycję 0,1 lota, no to mnożymy razy 1, a jeżeli otwieramy na 0,0, 0,01 lota, no to mnożymy przez 0,1 na przykład dolara. Czyli mówiąc dużo prościej, opierając się na jednym locie, 1,5 pipsa to jest to 15 dolarów koszt tutaj otwarcia tej pozycji, czyli tak naprawdę cena musi zareagować. Oczywiście my tego kosztu nie ponosimy, jeżeli cena pójdzie we właściwym kierunku. Natomiast zarobek będzie relatywnie mniejszy, bo jeżeli cena pójdzie, bo cena tak, jeżeli pójdzie z tego miejsca w dół o 10 pips, no to ona de facto musi wykonać ruch, ta czerwona linia musi wykonać ruch o 11,5 pipsa. I o tym należy pamiętać przy i wyborze brokerów, i generalnie otwieraniu transakcji, żeby sobie zawsze spojrzeć, jaki jest w danej chwili spread. Można też mieć te dwie linie odznaczone. To się robi w ten sposób, że klika się prawym przyciskiem myszki na wykres, wchodzi się we właściwości i odhacza się tutaj linię ASK, OK, i już ona znika. Lub tak jak powiedziałem, jeszcze raz, prawym przyciskiem myszki, właściwości, pokaż linię ASK I wtedy już ona się pojawia. I wtedy też widać, jaki jest spread, bo czasem, żeby nie popełnić błędu, że chcesz zagrać transakcję, wszystko obejrzałeś, a tu nagle się z jakiegokolwiek powodu, nie wiem, dane ogłoszenie, informacja na rynku pojawiła i spread się nagle robi bardzo duży, na 5, 6 pipsów, 10 i ty wchodząc w transakcję masz bardzo dużą stratę, więc na to należy bardzo zwracać uwagę i wypracować sobie taki nawyk, żeby spojrzeć na spread przed otwarciem transakcji. Dodam jeszcze, że jak Forex się rozwijał, to bardzo popularny był stały spread, czyli broker zawsze oferował jedną wartość. Druga opcja to zmienny spread, czyli to, co do tej pory omawiałem, że spread potrafi się zmienić. Natomiast tak było wcześniej. Teraz ze względu na to, że Forex się rozwija, że większość brokerów oferuje jednak konta ECN, czyli to są transakcje na rynku bez udziału brokera. Broker nie zawiera żadnych transakcji, a potem nie udostępnia tych transakcji na rynku, w związku z czym brokerzy jednak nie starają się unikać stałego spreadu, bo to ryzyko byłoby dla nich za duże, więc większość z nich wprowadza zmienny spread i to jest zawsze przy otwieraniu konta, to jest napisane, czy spread jest stały, czy spread jest zmienny. To o tym mówię, żeby też mieć tego świadomość. Ostatnia taka z ważniejszych rzeczy na temat spreadu to to, że ten spread się zmienia. On generalnie jest stały, natomiast on się zmienia w takich dynamicznych warunkach, dlatego trzeba pamiętać, że takie dynamiczne warunki to właśnie ogłoszenie danych różnego rodzaju ważnych dla danej pary walutowej. To też momenty przełączenia się pomiędzy rynkami azjatyckim, europejskim czy amerykańskim. Dla nas to też zwłaszcza wieczór, kiedy pojawiają się już rynki po amerykańskim, azjatyckie i wtedy rzeczywiście ten spread potrafi bardzo mocno się rozszerzyć. I na to trzeba też uważać, poobserwować, poczytać, w jakich godzinach spread się rozszerza. Z mojej perspektywy ja zwłaszcza zwracam uwagę na dane, na ogłoszenie danych, ponieważ te rzeczy mogą bardzo mocno spread rozszerzyć i też granie właśnie w warunkach wieczornych. Mam nadzieję, że przedstawiłem, trochę przybliżyłem wartość i zagadnienie samego spreadu. Pamiętaj, że to jest ta różnica pomiędzy ceną sprzedaży i ceną kupna. Ona istnieje na większości instrumentów i możesz ją zobaczyć tutaj, możesz też to zobaczyć otwierając zlecenie dla danego instrumentu. Tam też będzie cena kupna i sprzedaży i te ceny zawsze się będą delikatnie różniły, ponieważ jest to ta prowizja, ta opłata, którą broker Pobiera dla siebie, żeby przesyłać Twoje zlecenie na rynek międzybankowy. Dzięki za uwagę. Jeżeli Ci się spodobało, to daj mi lajka, może coś w komentarzu. Z przyjemnością zobaczę subskrypcję, bo to zawsze jest frajda, że ktoś to ogląda i w jakikolwiek sposób mu to pomaga. Do zobaczenia w następnym wideo.